Jak Państwo dowiedzieliście się w ogóle o tym pożarze po sąsiedzku?
Syn wypuszczył kota tutaj, a tam nie mamy okien w tamtą stronę.
To była czwarta rano, prawda?
Tak czwarta gdzieś dochodziła.
Przed nawet.
Wypuścił tego kota, to tak coś pryskało, tak z tego. Myślał, że z dachu leci jakaś płyta się, czy coś. I wyjrzał tak dalej, tutaj wyszedł. Co tak tego? Patrzę, a tu cały dom w płomieniu. Nawet takich dymów nie było. I wrócił się i mówi, że
Czyli ogień już oknami wychodził, tak?
i oknami, i dachem, i dach cały był w płomieniu.
Nie było możliwości, żebyście Państwo ratowali sąsiadów.
Nie było możliwości żadnej.
Od sąsiada się dowiedziałem, że po prostu w domu przebywają mieszkańcy i że prawdopodobnie od tamtej strony
Mhm. Od tej południowej strony domu, tak?
od strony południowej mają pokój. No, czyli jedną linię żeśmy skierowali tutaj na gaszenie z tej strony, z drugą linią próbowaliśmy tam właśnie od strony południowej wejść do budynku, do okna.
Mhm. Mhm. Mhm.
No, przybyła za niedługo przybyła straż z PSP z Rzeszowa, chłopaki w aparatach. Jednak dosłownie no, nie dało się długo wytrzymać. Weszli do budynku, temperatura i po kilku sekundach musieli opuścić, bo jednak
Strop tego domu jest bardzo niski, prawda?
niski strop, temperatura, no, w kilku minutach dom stanął w całych płomieniach, po prostu dach i zaczęło się już wszystko walić.